W związku z Dniem Szewca, a szewcy to jak wiadomo zawód ginący, a że korzystając z okazji, że w naszym rejonie, w naszym mieście
No, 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 no. A, no,
Jest pan jedyny.
jest pan jedyny, niepowtarzalny, no i, i ciężko pan, ciężko pan pracuje, oczywiście, że tak.
no, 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 oj, za duże słowa. No.
Ja myślę, że każdy z nas miał tutaj już okazję
A,
Pewnie.
być tutaj przez pana obsłużony, to my panu kibicujemy.
no, no, no.
Jako, jako włodarze samorządów kibicujemy panu wyjątkowo i w ogóle zachęcamy mieszkańców do przybywania, do,
A, super, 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 super. No, no, no.
Żeby
No,
do
korzystali z pana
cie, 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 cieszę
naprawy swojego obuwia.
usług, tak?
się z tych słów bardzo.
No.
Tak, do naprawy swojego obuwia. Nie wyrzucajcie, moi drodzy, wszystko da się naprawić.
Tak jest, tak jest. Tak jest, tak jest, wszystko jest potrzebne.
Tak.
Szczególnie u tego człowieka, który w rękach tutaj ma, e, prawda, cały warsztat.
Mm, mm.
E, rozumiem, że z ojca na syna przeszła.
Tak, tak,
E,
Tak. My pa ja pamiętam tatę, nie?
tak, tak, tak.
Tatę. A później tutaj do pana tak samo, nie?
Zgadza się, zgadza się.
tak jest.
No, no, no.
Czy pan przekazuje swoją tradycję i, i swój kunszt cały potomkowi?
No, teraz jest ciężko, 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 ciężko.
Ciężko.
<laughs> Potomka nie ma.
Ale jakiś ale czy jakiś uczeń w ogóle się tutaj garnie?
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma. Nie ma.
Dobra, to również zwracamy się do szkół e, <laughs> tutejszych.
Nie ma. No, no.
E, słuchajcie, no, żeby zawód ginący nie okazał się faktycznie zaginionym.
To też trzeba, trzeba mieć też papier na to, żeby prowadzić po prostu, nie? No, no.
Drobny upominek od gminy Milicz.
A, super, dzięki bardzo.
Z najlepszymi życzeniami.
No, dzięki bardzo.
I przewodnik, i przewodnik po Dolinie Baryczy od powiatu milickiego.
Wszystkiego dobrego.
A, dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękujemy za pracę. No i życzymy, żeby pan miał następców.
A, <laughs> no, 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 super.
Żeby szkoły właśnie też się chcieli uczniowie uczyć w tym zawodzie, nie?
Dzięki, dzięki, dzięki bardzo.
Widzimy, że tu pan ma te
To ja tylko, to ja,
Tak,
półeczki.
to ja tylko mogę dodać,
se, se, sezon się zaczyna akurat.
Sezon.
to, no właśnie, ja tylko dodam, że to, że jest tu mało miejsca, to może i dobrze świadczy o tym, że jest tu dużo roboty po prostu.
Tak, sezon, sezon. No, no.
No i tyle. Tak.
<laughs> Nie, akurat sezon jesień, zima to najwięcej jest roboty, nie? A wiosna, lato to jest jednak.
Aha, czyli zimowe, zimowe i jesienne budki, nie?
No. Tak, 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 tak. Widzę paparazzi wszędzie. <laughs>
Super, super.
No to wszystkiego dobrego życzymy.
Wszystkiego dobrego życzymy.
No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Nie chcemy przeszkadzać już teraz, że tak
No, pogoda się zrobiła.
Ale zameczki też tutaj, tak?
powiem.
Tak, tak, tak.
Torby, torby,
Wszystko.
Można, można.
torby też.
Też tam do doszycia coś tam, coś się da, to się zrobi, o. Po prostu, no.
Mm.
Okej.